Cześć, witajcie w kolejnej wakacyjnej rozbiegówce. Cały czas upał, kawa z tonikiem i jedziemy. Dzisiaj opowiem Wam o aplikacji, o której już mówiłem w poprzedniej rozbiegówce, Taskade. A jeżeli ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka o przeglądzie tygodnia, to on się gdzieś tutaj też wyświetla i jest w opisie. Aha, no i warto zostać do końca też tego odcinka, ponieważ jak zazwyczaj mam dla Was darmową zupełnie niespodziankę do pobrania. Zapraszam! I już jesteśmy na moim pulpicie. Jak widzicie, tutaj mam otwartą stronkę z tą aplikacją. Włączę sobie tylko czas, żeby nie przewalić. 5 minut to za długo, 3 minuty, a i tak będę robił podsumowanie, więc ten vlog będzie dłuższy. Mam nadzieję, że nie tak długi jak poprzedni, bo rzeczywiście przegląd tygodnia nam zajął dużo czasu, ale nie przedłużając, lećmy. Zobaczcie, to jest aplikacja Taskade do zarządzania zadaniami. Jako jedyna szczyci się tak naprawdę, jakby to jest główne przesłanie, że to możesz robić wszystko z tym AI-em, ale nie tylko generować sobie taski, nie generować projekty całe, ale też content do tych projektów. Napisz artykuł, prawda? Mamy taki przycisk, widzicie? I tutaj jest copyright, outline, features i tak dalej. Czyli tak naprawdę jesteśmy w stanie mieć w jednym narzędziu wszystko, co potrzebujemy do tego, by prowadzić jakiś projekt. Projekt czy no też jakieś zadania życiowe z użyciem właśnie generatywnej AI. I tak naprawdę no, zobaczmy sobie, co ten program może, bo generalnie chcę też powiedzieć, że ja korzystam z Asany, nie korzystam z tego programu. Jak widzicie, w Asanie też się pojawiły takie feature'y, jak na przykład właśnie z takim tym AI-owym, że też można robić pewne rzeczy z AI-em, ale nie jest to jakby główny feature. Bo tutaj to, co możemy zrobić, to na przykład stworzyć cały projekt, zobaczcie, cały projekt AI-owy. No i spróbujmy sobie zrobić, żeby stwórz plan projektu na vloga rozbiegówka o nowinkach dotyczących AI na kanał Notatnik na YouTube. A, pewnie zrozumie YT. No i on nam tworzy, zobaczcie. Tworzy i to po polsku cały projekt, tak? W różne też sekcje robi tego projektu. Czy nam to pasuje? Możemy coś tu zmienić, continue writing zrobić dłuższe, ale nie, no nam to pasuje. Stwórzmy taki projekt w takim razie.
I zobaczcie, teraz zbierz informacje na temat dotyczących technologii, tak? Czyli takie przygotowanie, to jest taka preprodukcja, potem mamy produkcję i potem mamy montaż, czyli mamy publikację jeszcze, analizę, czyli tak naprawdę to potem promotion, czyli reklamę, nie, promocja i analiza. To możemy mieć w różnych kolumnach, czyli sobie zobaczyć to w takim trochę większym overview każdy z tych etapów. No i tu mamy zadania. Każdy z tych zadań możemy tak naprawdę odhaczyć. No i co jest też ciekawe, że tutaj nie musimy przechodzić do czata GPT, tylko na przykład możemy, co możemy zrobić? Możemy tutaj mu kazać na przykład napisać Insights of Topic, nie? Czyli tak naprawdę, o, przykładowe zastosowania AI. Mamy jakiś insight nam stworzył do tego zadania, nie? No właśnie, czas się skończył, natomiast chyba widzicie, jakie ma możliwości rzeczywiście ten program. Jeżeli jesteście freakami, którzy lubią właśnie odhaczać swoje zadania i mieć takie aplikacje do zarządzania zadaniami, no to myślę, że to może być bardzo przydatne. Tutaj zrobimy sobie insert i zobaczcie, teraz mam ten artykuł tutaj pomiędzy taskami. O, ale jak sobie zwinę, to już tego nie mam. Oczywiście on napisał po angielsku, natomiast można też zrobić po polsku. I to jest bardzo ciekawe, słuchajcie, bo na przykład no nie wszyscy wiedzą, jak podejść do nagrania vloga. I teraz możecie sobie stworzyć jakiś projekt, o którym nie macie pojęcia, jak to zrobić. I on wam stworzy od razu na przykład właśnie przykładowy cały plan, całą roadmapę zadań. Możemy sobie to zobaczyć też w kalendarzu, bo potem jak przydzielimy daty, możemy sobie zobaczyć to w mapie myśli. O, zobaczcie, to teraz podzielone na mapę myśli. Ogólnie możemy też stworzyć mapę myśli tak naprawdę, nie? No, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe zastosowania. Jak widzicie, też tutaj są takie szablony nie AI-owe, tylko takie gotowe, na przykład już przez nich stworzone. Mamy na przykład bardzo ciekawą rzecz, jak ChatGPT Prompts i tutaj mamy różne prompty, które możemy sobie wykorzystywać właśnie do AI. Także bardzo ciekawe, możemy też stworzyć zupełnie czysty projekt i samemu operować na nim, no albo właśnie z tym AI-em. To jest o tyle ciekawe, że jeżeli nie wiecie, jak podejść do danego projektu, jakie zadania w nim stworzyć, no to możecie albo się zburzować właśnie z czatem GPT, albo od razu skorzystać z tego narzędzia i stworzyć projekt. Oczywiście tutaj są inne feature'y, możemy tutaj gadać dalej z nim, co byś zmienił w tym projekcie, tak? Tutaj personalizować maila, dodawać jakieś feature'y z YouTube'a, no mnóstwo, mnóstwo rzeczy, które właśnie mają aplikację do zarządzania zadaniami. Jest też Gantt na przykład, nie? Czyli gdybyście tworzyli projekt z wykresem Gantta, No, dla tych, co się znają na zarządzaniu projektami, bardzo przydatne narzędzie do własnych celów, do własnych zadań, ale też do zarządzania projektem z innymi ludźmi, bo w planach są też, można jakby współpracować też z innymi. Także no, to chyba tyle. Jeszcze mogę Wam pokazać na innym koncie. Właśnie on mi stworzył bardzo ciekawe rzeczy. Jeszcze tylko szybko się przeloguję. Mianowicie na przykład właśnie tutaj, na którym, na tym. Na przykład właśnie tutaj na tym koncie on mi stworzył, słuchajcie, napisałem mu, jak stwórz mi plan adaptacji filmowej, nie? Zrobienia filmu. I zrobił tak: preprodukcję, produkcję, postprodukcję. I rzeczywiście tutaj preprodukcji, napisanie scenariusza, treatmentu, potem produkcja, potem postprodukcja, montaż, no tak jak we vlogach, ale też na przykład game design checklist, nie? Czyli co zrobić do stworzenia dokumentu do game designu, do designu gry. Bardzo ciekawe narzędzie, bardzo je polecam, link macie oczywiście w opisie. No i teraz przechodzimy do części, której obiecałem, czyli za darmo. Możecie pobrać, jeżeli zajmiecie się planowaniem, tworzeniem tasków, zupełnie za darmo, właśnie ten gratis na koniec vloga, na koniec rozbiegówki, mój planer. Może już przy poprzednim vlogu go pobraliście, jeżeli nie, to zachęcam, a dla tych, którzy pobrali, dajcie znać, co o nim myślicie w komentarzu. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnego odcinku. Zapraszam do pobrania zupełnie darmowego planera. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego. Niech planowanie AI będzie z Wami. Do zobaczenia. Dajcie łapkę w górę i napiszcie, co o tym wszystkim myślicie. Hej, cześć!